Myślę, że jesteście Państwo w mniejszości firm, z którymi będę dzisiaj rozmawiał, że macie swoje korzenie w Polsce, więc tutaj zapytam o rozwój tego biznesu przez te trzydzieści lat nad Wisłą, jak to wszystko przebiegało.
Wie pan, nie tylko korzenie, ale również gałęzie, trzon i, i cała, cała nasza struktura się zasada w zasadzie na działalności w Polsce, działalności na rzecz polskiego przemysłu kosmetycznego, ale również oczywiście działamy w krajach ościennych, w krajach Europy Środkowej i wychodziliśmy od, od rynku polskiego. No w tej chwili działamy znacznie szerzej.
To tu moje pytanie, bo cały czas charakteryzujecie się jako firma rodzinna, jednak gdzieś to też jest połączone z tą e, ekspansją międzynarodową, ze skalowaniem biznesu, więc jak tak naprawdę to, to połączyć, bo gdzieś w różnych rejonach świata wy musicie pewne obowiązki oddelegować, dać komuś kredyt zaufania.
Wie pan, jest trochę tak. Obserwujemy modele zarządzania, prawda, zarówno korporacyjne modele, jak i modele właśnie firm rodzinnych. Firmy rodzinne wbrew pozorom potrafią działać na całym świecie globalnie, dobrze sobie radzą i posiadają pewną trwałość i możliwość, możliwość, możliwości te, które w korporacje gdzieś, gdzieś zaniedbują. Co w firmach rodzinnych jest najbardziej charakterystyczne, to e, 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 długotrwałość związków pracowniczych. To nie są pracownicy, którzy wchodzą na krótko. Pracownik potrafi od, od swoją całą karierę życiową, zawodową spędzić w jednej firmie rodzinnej.
Ja myślę, że
I to jest dość, dość popularne zjawisko, to nie jest zjawisko jednostkowe.
Okej. Okej, ja myślę, że to co najciekawsze też w waszym portfolio to ta współpraca z Brytyjczykami, C P L Aromas, bo to jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i do dziś jesteście jej wyłącznym przedstawicielem. Tutaj muszę zapytać, jak budować tak trwałe relacje w biznesie.
Wie pan, to z Brytyjczykami trochę jest tak i chyba nie tylko w biznesie. E, e, buduje się relacje długo, ale jak już się dojdzie do pewnego poziomu, one są
Okej. Rozumiem. E, to jeszcze będę miał ostatnie pytanie, bo biznes i współpracuje z nauką to jest taki wyświechtany slogan, natomiast wy bronicie się przede wszystkim tą udaną współpracą od kilku lat z Politechniką Krakowską, a więc znowu, e, ten nasz rodzimy ekosystem, no to jak ta współpraca przebiega?
bardzo dobrze. Współpracujemy nie tylko z Politechniką Krakowską, ale również tu w stolicy z Politechniką Warszawską. E, e, tam nie, nie, nie jest to może na stronie uwidocznione, ale to jest pewne nasze jeszcze, prawda, tak, to jeszcze trochę jest trochę orga, w organizacji. E, współpracujemy również tutaj z wystawiającą się, zaczynamy, współpracowaliśmy i wracamy do współpracy z Wyższą Szkołą Kosmetyki, która się wystawia na Państwa e, wystawie.
Tak.
I uważamy, że to jest dla nas w, w bardzo wielu wypadkach był to sposób naboru pracowniczego również.
Okej.
A również uważamy, że, że skoro...
Taki produkt uboczny, można powiedzieć. Bardzo fajny.
Tak, że, że wspomaganie na zasadzie próbek, projektów, formulacji, dawanie studentom, pod, podnosimy troszkę ten, łączymy tą, tą, to kształcenie w Polsce z najnowszymi osiągnięciami, jeśli chodzi o branżę kosmetyczną.
Zdecydowanie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki.